A jeżeli chodzi o folię pod murłatą, no oczywiście jest, więc tutaj nie, bo niektórzy robią tak, że zawijają to po prostu, nie? Zawijają to i tak robią. Ale moim zdaniem, jeżeli tak zrobimy, to tu się tworzy takie kurde korytko, które w razie czego, nie wiem skąd, ale gromadziłoby tą wilgoć, nie? Więc bez sensu. Ja to ucinam u siebie. Jest izolacja tylko pod murbelką. Obcinam sobie przy murłacie. Obcinam sobie to, bo dla mnie to będzie pewniejsze. Ten bloczek się będzie lepiej trzymał, niż ta folia miałaby w jakiś sposób zabezpieczać, nie? To. Więc no to jest mój sposób. Widziałem, że wiele osób, które nagrywa swoje budowy, również tak robi. Więc wydaje mi się, że skoro oni tak robią. Znaczy, powiem wam tak, no ja osobiście pytałem się paru osób, jak oni to robili. Mój brat budował akurat też, ale on mówi, że zawijał to. Zawijał to, a ja właśnie jak ocieplałem te szczyty, no właściwie nie ocieplałem, tylko je zabezpieczałem przed tym, żeby ta piana nam nie uciekła, jak będzie pianowanie. Oczywiście z oknami nas trochę wyrolowali. Oj, czekałem na te okna, powiem wam naprawdę. Może jak ktoś ma jakieś doświadczenie albo miał taki projekt domu, to może coś tam podpowiedzieć. Bo kwestia jest tego typu, że tak najbardziej mi osobiście te schody by pasowały no to tu w pokoju, tak? No, a żona by chciała zrobić tu. Tylko tutaj mam sytuację taką, że mamy tą belkę, która tam podpiera, właściwie, nie wiem, te okno dachowe, wyłaz właściwie w jakiś sposób. A kolejna sprawa, tu jest no bardzo wysoko, nie? Tam mamy 3,5 metra do wymurowania, a tu mamy no jest to dużo, tak? Jest to wysoko 4 metry, a schody widziałem, że mają średnio około 2,8 metra jakby po rozłożeniu schodów. No tak przeglądałem pobieżnie, może są schody, które są dłuższe, a znowu jakby tu były schody, to by było najfajniej, bo tutaj jest od razu okno, jest widno i wchodzimy tak mniej więcej na środek dachu, nie? Ważna jest satysfakcja, jak się zrobi coś samemu. Ja osobiście, dla mnie to jest oderwanie od komputera, bo ja na co dzień siedzę przed komputerem, więc dla mnie to jest po prostu oderwanie, że można coś takiego fajnego zrobić. Oszczędność pieniędzy poniekąd dwa.